Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Paweł. <clears throat> Mój problem polegał na tym, no, tkwiłem około dwudziestu lat no, w toksycznym związku. Były zdrady, manipulacje, kłamstwa. Już w końcu no, doszło do ostatecznego rozstania się i nie wiem, jak to określić, no, był ból, no ból, no, przeogromny, gdzie to przez te dwadzieścia lat tych rozstań było naprawdę wiele i tam w każdym rozstaniu moja partnerka z... zaraz, zaraz po każdym rozstaniu znajdowała sobie następnego i tak, tak, jak to, jakby to powiedzieć, no, świadomie wiedziała, że, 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 że się będę męczył i no, robiła to w pełni świadomie. No teraz, teraz gdy doszło do ostatniego, no, takiego ostatecznego rozstania, no również oczywiście jest partner. Bardzo dobrze wie, co robi, bardzo dobrze wie, że, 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 że mnie to będzie drażniło, że mnie to drażniło i w ogóle <clears throat> próbowałem terapii, ale jak to się okazało, to był tylko plaster na ranę. No i przypadkiem napotkałem Tomka na mediach społecznościowych. No wypełniłem formularz. Tomek po jakimś czasie się ze mną skontaktował, umówiliśmy się na bezpłatną konsultację. Mniej więcej wyjaśnił co i jak, na czym polega mój problem, między innymi niskie poczucie własnej wartości, emocjonalne uzależnienie. No, umówiliśmy się na sesję, sesja się odbyła, tylko że w moim przypadku to <laughs> ja to odebrałem bardziej jak egzorcyzm niż, niż sesję, gdzie to, to, to już mówię, tyle bałaganów, tyle, tyle tych nieprzerobionych traum, co miałem w sobie i, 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 i no ale do czego zmierzam, no już po pierwszej sesji. No nastąpiła nie, no, niewyobrażalna ulga. <clears throat> Zacząłem normalnie funkcjonować. Tomek jeszcze udostępnił mi te materiały, z którymi trzeba ćwiczyć i, i, i no nie wiem, no cóż mogę powiedzieć. Naprawdę gorąco polecam, bo to jest, jest no, nie do opisania. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, no do tej pory współpracuję z Tomkiem. Zresztą sam się kontaktuje, pyta co tam, jak tam, jeszcze udziela różnych i różnych instrukcji, jak ze sobą pracować po prostu i no co więcej mogę dodać. Naprawdę, na pewno gorąco polecam dla niezdecydowanych. Też do końca w to nie wierzyłem, ale tak, jak to się mówi, tonący brzytwy się chwyta. Ale jak już mówiłem, no po pierwszej sesji ta ulga to była, no jest nieoceniona. Zacząłem normalnie funkcjonować, no po prostu żyć, można tak powiedzieć. Jakoś tak wyleciało, wyszło to wszystko ze mnie, wyleciało to ze mnie i żyjemy dalej. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Tomku, ciebie też. Dziękuję za pomoc i naprawdę gorąco polecam.